Cześć, melduje się Kobikowski. Witam Was w klasycznej, autorytarnej recenzji klocków Cobi. Ale spokojnie, będą jeszcze recenzje widzokratyczne, zapewniam. Tym razem po prostu miałem jasną wizję tego, co chcę zrecenzować. M3 Scout Car. Amerykański transporter opancerzony, często wykorzystywany w charakterze samochodu zwiadowczego, a także zabezpieczenia konwojów. Podobnie jak w przypadku innych popularnych konstrukcji amerykańskich, był używany również przez Armię Czerwoną po dostawach do Rosji Sowieckiej w ramach umowy Lend-Lease. Zapraszam do recenzji. W zestawie znajdziemy dwie figurki przedstawiające żołnierzy amerykańskich. Oto pierwsza z nich. Jest to bardzo dobrze znany już nam żołnierz amerykański, często podpisywany jako Ranger. Nie mam żadnych zastrzeżeń jakościowych do tej figurki. Prezentuje się bardzo ładnie, a na dodatek zobaczcie, trzyma w ręku okazałą bazukę M1, czyli granatnik przeciwpancerny amerykański, czy też ręczną wyrzutnię pocisków przeciwpancernych niekierowanych. Tak, była to oczywiście odpowiedź tutaj amerykańska na oczywiście konieczność posiadania przez piechotę jakiejkolwiek broni, która mogła zwalczać w tym przypadku niemieckie czołgi. Tak, skuteczna, prosta i potrzebna w dużych ilościach. Mam nadzieję, że teraz będzie często dodawana do zestawów ze sprzętem amerykańskim. Figurka numer 2 jest to szeregowiec, możemy to tutaj rozpoznać po naszywce. Jest to szeregowiec dokładnie E2. Nie wiem dokładnie jak to tam jest w tej armii amerykańskiej, ale jest to szeregowiec E2. Tak, czyli chyba nie taki zupełny golas. Jeżeli chodzi o świeżość nadruku, no to ta figurka jest troszeczkę nowsza, tak? Ten nadruk pojawił się chyba po raz pierwszy w tym roku. Jeżeli chodzi o twarz, no mamy tutaj tą taką bardzo ekspresyjny wyraz twarzy, on coś krzyczy, jakiś tutaj na pewno bierze udział w działaniach bojowych lub wydaje rozkazy, chociaż to szeregowiec, więc nie. Ale słuchajcie, w ręku to, co nas najbardziej interesuje, to to, że w ręku ma nowy karabin M1 Carbine. I to jest premiera, tak samo jak w przypadku Bazuki, to jest premiera tutaj na moim kanale. Już wcześniej widzieliśmy ten odlew na pewno co najmniej w Stewarcie, tylko że akurat jeszcze Stewart się nie doczekał recenzji. Wahałem się tak nawiasem mówiąc, czy zrobić dzisiaj Stewarta, czy ten samochód M3, ale wybrałem samochód M3, ponieważ no, chciałem jakiś może mniejszy trochę zestaw i dodatkowo coś kołowego.
W ten sposób nasz transporter opancerzony M3 wygląda po skompletowaniu zgodnie z instrukcją. Na etapie budowania nie napotkałem żadnych problemów. Instrukcja jest jak najbardziej czytelna, jak najczęściej to bywa u Cobi. Wszystkie etapy montażu przebiegły sprawnie. No i muszę powiedzieć, że buduje się to z ogromną przyjemnością, zwłaszcza ten dopracowany, dopieszczony przód pojazdu, który według mnie na dzień dzisiejszy jest chyba najładniejszym przodem pojazdu takiego kołowego od Cobi, jaki po prostu dotychczas widziałem. I powiem szczerze, że ciężko będzie przebić to, jak fajnie wygląda ten przód pojazdu. Ale teraz po kolei obejrzymy sobie go z każdej strony i wygłoszę jakieś moje spostrzeżenia i uwagi. Właściwie taką krytyczną uwagę będę mieć tylko jedną. Otóż trafił się znowu taki jeden mi klocek, chyba 2x8, jakby z błędem odlewu lub niedolany do końca. Być może jest on, słuchajcie, nawet z tej samej partii, co wcześniej się mi już dwa razy trafiły. Mam nadzieję, że jak najrzadziej się takie rzeczy zdarzają. No i drogie Cobi, takie rzeczy się nie mogą zdarzać. Zaraz go Wam pokażę, gdzie ja go wsadziłem, żeby było go mało widać. Więc tak, słuchajcie, ogólnie mi się daje, bryła tego samochodu jest odzwierciedlona rewelacyjnie. Jak się znamy, to od razu potrafimy odczytać, o jaki samochód chodzi. On oczywiście jest monstrualny w stosunku do minifigurek, taka jest po prostu przyjęta przez Cobi skala. Tutaj wiecie, no nie mam żadnych uwag do tego, po prostu tak zostało to przyjęte. Ja osobiście, znacie mnie, ja bym wprowadził nową serię minifigurek, takich trochę większych, coś a la Mega Bloks, które by pasowały idealnie chyba do tego typu pojazdów w tej skali. A to, co bym zrobił na pewno, to wybrałbym na sztywno już jedną określoną skalę dla modeli Cobi i pisałbym ją na pudełku twardo, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi, żeby było jasno powiedziane, żebyśmy mogli sobie później stawiać na półeczce modele jeden obok drugiego i oczywiście wtedy trzeba by się trzymać tej skali. A figurki można wtedy, no, dopóki nie ma innych, tak, to traktować trochę tak bardziej osobno lub no, humorystycznie i tak dalej. No, one wyglądają przecież jak takie poprzebierani chłopcy to też ma fajny klimat, nie? Tacy poprzebierani chłopcy, powiedzmy sobie tacy 7-8-letni przy prawdziwych maszynach wojennych. Tak to wyglądają właśnie <laughs> te figurki.
Słuchajcie, bardzo, bardzo fajny model. Tak jak powiedziałem, ten przód po prostu mnie zachwycił. Fajnie się to buduje. No nie jest oczywiście to tak jak w przypadku większości tych konstrukcji, gdzie mamy takie, wiecie, te konstrukcje na zawiasach, przepraszam, powierzchnie na zawiasach. Tutaj budujemy i od góry, przepraszam, od dołu do góry, ale też na boki i tak dalej, więc mamy chyba wszystkie takie, że tak powiem, triki montażowe zastosowane. To zawsze wymaga naszego skupienia i uwagi. Zobaczcie, ten błotnik tutaj to jest po prostu poezja i tam w dodatku jest tak fajnie wypełnione jest. Mamy taki modulik budowany w bok i on bardzo fajnie tam wypełnia tą przestrzeń. Naprawdę bardzo, bardzo mi się to podoba. No aha, i mamy dodatkowo też ten właśnie, ten znany już mechanizm, który tak się domyślam będzie teraz, bo on jest bardzo fajny, fajnie pracuje i daje dodatkowe możliwości pozowania, no i też trochę zabawy. Ten mechanizm skręcania przednich kół, w tym przypadku bez jakiejś możliwości, wiecie, tutaj zdalnego sterowania tym, ale działa to fajnie i to jest na pewno na plus. I teraz, jak to bardzo często bywa przy tej okazji, wspomnę o tym, że nie mogę się doczekać, aż COBI rozwinie jeszcze swój system właśnie tych elementów a la technik, takich technicznych, który pozwoli nam na troszeczkę większe możliwości budowania właśnie na przykład przekładni, kół zębatych, rozumiecie, tam moglibyśmy wtedy wyprowadzić sobie to sterowanie tymi kołami zębatek i tutaj gdzieś, wiecie, tutaj możemy zrobić jakieś pokrętło, tak jak to często bywa w modelach Lego Technic i nie tylko, że jest pokrętło gdzieś tutaj na przykład ukryte z tyłu do kręcenia kołami. To by zwiększyło oczywiście bawialność i bajeranckość zestawu. To wszystko da się zrobić i czekamy na to, drogie COBI. Powolutku oczywiście, nie spieszcie się, wiemy, że produkujecie już teraz mnóstwo nowych form co miesiąc i nas bardzo to cieszy. Odnajdujemy z radością te nowe elementy w nowych zestawach i słuchajcie, w tym zestawie też tak jest. Mamy dwa bardzo ważne nowe elementy i nie mówię tu o bazuce i o karabinku M1, tylko zaraz sobie do tego przejdziemy. Tak? Z przodu przód przyozdabia nadruk. Jest to nadruk na płytce 3x4, na kafelce 3x4. Takie właśnie tutaj takie żaluzje jakby, żaluzje tego wlotu powietrza. Tutaj takie bardziej jakby zamknięte i gwiazda amerykańska, która oczywiście, pamiętajcie, jak montujecie, trzeba zwrócić uwagę, żeby oczywiście miała jedno ramię w górze, tak? Nie odwrotnie, jak po prostu jakaś tam satanistyczna gwiazda, że dwa ramiona w górze, tylko jedno ramię w górze, tak? Fajnie tutaj światełka.
Jeżeli chodzi o montaż tego, to jedyne, na co na pewno trzeba zwrócić uwagę, to podczas przypinania tych tutaj kafelek z tego, no, umiarkowanie dociskać, bo można wypiąć z tego zawiasu ładnie, łatwo tą powierzchnię i później trzeba to montować od nowa. Z przodu, słuchajcie, jak to często bywa w samochodach, czasami tutaj w tym miejscu jest montowana wciągarka, tak? Czyli po prostu taka szpula na linę stalową, która umożliwia tam wyciągnięcie pojazdu, ale nie w tym przypadku, słuchajcie. To jest odwzorowanie takiej rolki, czy też takiego walca, który zapobiegał zakopywaniu się przedniej osi w jakimś rowie, czy też w jakichś tam nierównościach terenowych, lub też ułatwiał po prostu wydobycie tego pojazdu. Po angielsku to się nazywało coś takiego jak unditching roller. Tyle udało mi się znaleźć. Polskiego odpowiednika, nie wiem, może jakoś walec ułatwiający wydobycie z rowu, czy też z jakiejś tam przeszkody terenowej, tak? To nie jest wciągarka, tylko właśnie taki walec. Dwa haczyki tu z przodu, bardzo fajnie. Tu mamy troszeczkę inaczej o tyle, tylko że tu mamy taką ładną, fajną, małą jakby skrzyneczkę. I tutaj zwróćcie uwagę, mamy kafeleczkę, płyteczkę z nitami taką fajną. Zbiorniki z paliwem to zawsze dodatkowe takie kanistry. Fajnie, fajnie to zawsze takie detale się przydają. Przednią szybę można przysłaniać taką jakby takim zabezpieczeniem, pewnie z blachy pancernej. Być może tu właśnie jest te 13 mm blachy pancernej. W przypadku jak mamy tutaj do czynienia z jakąś sytuacją niebezpieczną, można było opuścić taki element na szybę i zabezpieczyć kierowcę. Tył pojazdu no, jest po prostu taki masywny i raczej nudny, ale też się go fajnie buduje. Natomiast jakby przez to, że właśnie z tyłu trochę mniej się dzieje, Cobi zadbało o to, żeby powrzucać tutaj różnego rodzaju detale i to na ogromny plus, tak? Tutaj mamy po prostu jakąś taką beleczkę. Z tyłu jest jeszcze jeden karabin maszynowy na takim prostym uchwycie. Tutaj mamy wciśnięte takie plecaczki, czy też tam pasoszelki, szelki taktyczne, czy jak to tam preferujemy nazywać, zabezpieczone taką gumką tutaj, żeby po prostu nam tutaj nie uciekały łatwo. No oczywiście możemy je założyć minifigurką. A tutaj mamy taki no, cenny z punktu widzenia pozyskiwania części taki szpaler tych właśnie kafeleczek 1x2 z nitami. Tak? One są wyraźnie, słuchajcie, to nie są jakieś nadruki, to są takie malutkie wypustki w postaci jakichś nitów czy śrub, które mogą, że tak powiem, ubogacić troszeczkę nasz, bynajmniej nie kulturowo, tylko mogą ubogacić wizualnie nasz model. Światełka proste, prościutko, topornie, ale tak ma tutaj dokładnie być, tak? Po tej stronie jest troszeczkę tak żywiej, bo mamy tutaj nadruk USA, tam i jakiś tam numer seryjny. A tutaj zobaczcie, podobnie jak na przykład ma to miejsce w Hellcacie, gdzie mamy tutaj dwa takie piękne akcesoria w postaci młotka i siekierki. Każdy z tych narzędzi składa się z dwóch elementów, z trzonka i takiej jakby no, metalowej głowicy, tak? Jest to po prostu tutaj akurat w tym przypadku jasno-szary plastik. Wnętrze pojazdu to jest no, po prostu dużo wolnej przestrzeni, to oczywiście na plus. Że tak powiem, z danych technicznych można wyczytać, że ten transporter mógł przewozić 7 żołnierzy, oprócz tutaj załogi. I mi się wydaje, że tutaj jak najbardziej dałoby się chyba zmieścić nawet tyle figurek COBI. Ale zobaczcie, to co tutaj nas będzie bardzo interesować, to mamy tutaj zamontowany karabin Browning, ale na nowym, słuchajcie, przegubie kulowym. To są takie dwa klocki. Tu jest tutaj dosyć mały, taki ciemno jest tam, nie wiem, czy to widzicie, ja to zaraz wydobędę. Generalnie trzeba to dosyć, on dosyć chodzi z takim fajnym oporem i to trzeba przytrzymać, żeby on tutaj nie odpadł, od ten karabin od tego. Generalnie możemy to sobie, oj, widzicie, no to bardzo dobrze. Możemy sobie teraz go wyciągnąć i sobie go obejrzeć dokładnie. Zobaczcie, możemy sobie regulować ustawienie tego karabinu. No tam podczas tej regulacji to trzeba trochę przytrzymać, tak, bo on może się łatwo odczepić, tak. Ale z drugiej strony właśnie dosyć duży opór na tym elemencie mi się podoba, bo o to tutaj jak najbardziej chodzi, tak. Nawiasem mówiąc, wydaje mi się, że ta moja komóreczka, którą nagrywam, powoli umiera, bo ma coraz większe problemy jakieś w ogóle z łapaniem ostrości. Zobaczcie, przegub kulowy bardzo fajnie umożliwia nam obrót w tej osi, tak, lekko też w tą stronę, w tych pozycjach też troszeczkę. No generalnie o to chodziło, tak? Bardzo mi się podoba ten element. Mam nadzieję, że tak powiem, że znajdziemy jeszcze z czasem w COBI ten przegub kulowy z trochę inną oprawą, że tak powiem, z innym zamocowaniem, na przykład też z, że tak powiem, przegub kulowy na klockach jednostudowych lub właśnie 1x3 lub też właśnie 2x2, żeby można było go montować też oczywiście w inny sposób i z inną siłą. A nawiasem mówiąc, Jeszcze raz z nawiasem mówiąc, ile razy to powtórzę, przydałoby się też jeszcze jeden większy zaczep, przegub kulowy. Aha, jestem jeszcze Wam winny pokazania tego. O, tu zobaczcie, wsadziłem ten klocek. Zobaczcie, tutaj trafił się jeden taki klocek i no wygląda to paskudnie. No, słuchajcie, ja tutaj dałem właśnie to w tym miejscu, żeby było jakby najmniej widoczne i no nie rzuca się to na pierwszy rzut oka bardzo w oczy, nawet można by, powiedzmy sobie, tego nie zauważyć, ale takie rzeczy się nie mogą zdarzać, tak? Nie mogą się zdarzać, a ostatnio się zdarzają troszeczkę za, za często, więc tutaj trzeba troszeczkę uszczypnąć fabrykę. Fabryka tutaj musi się bardziej postarać, żeby takie elementy po prostu nie trafiały do pudełek, żeby nas to po prostu nie denerwowało niepotrzebnie. Podsumowanie. Ze względu na ten jeden feler, na tą jedną wadę, którą znalazłem, no nie mogę Wam już, że tak powiem, sprzedać tego zestawu jako zabawki idealnej. Natomiast jest to bardzo dobry zestaw. Mało tego, no, szansa, że Wy też traficie taki po prostu uszkodzony element, pewnie nie jest duża, tak mi się wydaje. Natomiast słuchajcie, oprócz tego mamy bardzo fajną zabawkę, mamy fajny model na półeczkę. Tutaj mówię o osobach, które zbierają je tylko, żeby po prostu one nam ładnie wyglądały na półeczce, czy też na naszych tam scenkach, które chcemy sobie zbudować. No a oprócz tego jest to kopalnia i to mi się podoba, że Cobi teraz bardzo często dba, żeby zestawy nie tylko dobrze wyglądały, ale żeby były kopalnią potrzebnych elementów. Mówię też o takich drobnych, tych na przykład wszystkich zawiasikach, ale też elementy wyposażenia, akcesoria. No tutaj te akcesoria w postaci tego młoteczka i siekierki na pewno tutaj niszczą system. Bardzo mi się to podoba i myślę też wielu, wielu osobom też. No i nowy przegub kulowy. Szkoda, że tylko jeden. <laughs> Znaczy, oczekuję zestawu, w którym będzie trochę więcej ich, żeby można było pozyskiwać te elementy do na przykład będziemy chcieli budować jakieś roboty może, czy jakieś maszyny takie kroczące, coś takiego z przyszłości. No dobra, powiem Wam, że zacząłem już budować taką jedną maszynę, ale jestem jeszcze nie gotowy, żeby Wam pokazać na razie nawet nogi tej maszyny. Zatem mamy tutaj kolejny bardzo dobry zestaw dla tych, którzy uwielbiają oceny punktowe, które wiadomo nie są do końca takie według mnie miarodajne. No to 9 na 10, tak? Na pewno trzeba odjąć jeden mocny punkt, trzeba odjąć za ten felerny element znaleziony w tym zestawie. A tak, polecam go wszystkimi rękami i nogami. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!